Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy zaktualizować nasze GoPro Hero 13. Aby to zrobić, musimy sparować nasze GoPro Hero 13 z naszym smartfonem poprzez aplikację GoPro Quik. Aplikację znajdziemy chociażby w sklepie Play, czy też w App Store, jeżeli mamy iPhone'a, i po zainstalowaniu powinniśmy po prostu otworzyć naszą aplikację. Oczywiście po uruchomieniu pierwszy raz będziemy pytani, czy nie chcemy zakładać konta, ale oczywiście możemy kontynuować jako gość. Jeżeli potrzebujesz szczegółowych informacji, poradnika odnośnie tego, jak połączyć GoPro ze smartfonem przez tę aplikację, to zachęcam do skorzystania z poradnika na tym samym kanale. Jeżeli już sparujemy nasze urządzenia, to oczywiście przechodzimy do zakładki GoPro i w tym miejscu powinna być informacja odnośnie aktualizacji. Ja nie mam, ponieważ moje GoPro już w tym momencie jest zaktualizowane, już ma najnowszą aktualizację. Natomiast jeżeli pojawi się jakaś nowa, to będzie ta informacja dostępna właśnie tutaj praktycznie na środku aplikacji i będzie również opcja zainstalowania tej aktualizacji. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.